Nad wodę poprosimy.
Jedziemy.
<laughs> Witamy.
Witamy, witamy. Dzisiaj wyczochranie u nas w gościach.
Siema, siema.
Lecimy z rana, póki jeszcze nie smaży na plaży.
Bo nie wiem, czy nie smaży już.
Nad jeziorko. No już powoli zaczyna coś tam, 23 stopnie.
No.
Także czas start. Nie ma fal, nie ma fal, nie ma fal.
Nie ma fal.
Nie ma fal.
<laughs>
Nie ma fal, jak nie ma fal?
<laughs> Nie ma pan.
Odpalamy się i ogień.
To tak można się wyspać na plaży.
No. Tam jest gościu.
Wędki zarzucone. Wędki zarzucone i sobie śpi.
Bo ten Nestorek to taki, wiesz, ciężki, ciężki był.
Lecimy.
Tak chyba.
Konkurencja, tak?
Konkurencja, no.
Kto więcej?
Kapsli.
No
Idź na kapsle.
Dobra. Dobra.
mamy jeszcze słaby sprzęt.
Ja się na plaży nie ścigam ze Sławkiem, bo on zawsze zbiera więcej, więc.
No. <laughs>
Masz monetę?
Chyba od tego, albo od Kojczuka, wiesz?
O, jest biżu. Na razie nie ma monety. Ktoś nas chyba uprzedził.
Ja też chciałam monetę.
Co tam? Piątal? Oczywiście. Ola wygrała konkurs na pierwszą monetkę. Piątką.
Pięknie. Będzie jedna jedyna dzisiaj.
<laughs> Pierwsza i ostatnia.
Ale przynajmniej piątka.
No. Pokażę.
I spieniacz do kawy ma.
Zmieniamy jeziorko, bo tutaj jest nędza.
Wida.
O, Olka podrzuta ma.
No.
No.
Z domu wzięła.
<laughs> Tak.
Ja wam mogę drinka zrobić.
No.
Jakiego chcecie?
<laughs>
Jakiego chcecie? Ubijemy.
Ja się nie znam na drinkach.
Sex on the beach.
Tak, niedobry.
Sex on the beach.
Nie lubię tego.
Ola, chodź, cuksy są dla ciebie. Malaga, tiki-taki, kasztanki do wyboru. Też w łeb. <laughs> Cip, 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 cip. Drugi. 50 groszy.
Tak? Depozyt? No ja musiałem niestety się stlenić na chwilkę. <laughs>
Ale to jest dobra.
Nie?
No, to jest super.
No, teraz widzicie na żywo po prostu, jak to jest.
Brak słów.
Brak słów.
No jak ty chodzisz w krzaki,
Brak słów.
No. Natura wzywa.
Natura wzywa.
<laughs>
I kiedy pochodzimy po plaży, to potem jak idę tak jak w obcasach, nie?
Pozbierane.
Same złoto.
Masz tyle piasku?
Koniec piasku.
Jest grosik na szczęście. <laughs> Pozdrawiamy grosika.
Tak, pozdrawiamy Grosika.
50 groszy gównolitu.
<laughs>
Fajnie, pierwsze dzisiaj. Nie wrócę goły. O, będzie na wachę. <laughs>
Tak, żebyś nie... Jak zdążysz ten odpuścić przycisk z dystrybutora.
Tak, na kropelkę.
<laughs>
<laughs>
Ja myślałem, że Natalia tam idzie się położyć na ten materac. <laughs> Myślałem, że idzie się tam położyć. Ale koło materaca dwa ziko. Dobrze. Przyznam się wam, że byłem tutaj 3 dni temu połazić i naprawdę grubo wyszło, ale nie mówcie tego wyczochranym. <laughs> Stuwa.
No już 150.
Nowa forma joggingu. Jest grubcio. <laughs>
Czy to jest złotko, czy nie? Tak wygląda, nie?
No, wygląda bardzo ładnie. Wagowo też nie jest źle. Może goldzik.
No, może.
Trzymaj. Ładnie. Natalia przed chwilą wyciągnęła 4 ziko. Ja piąteczkę to widzieliście.
Mhm.
I elegancko.
Muszę to wsadzić do pudełka.
No, będziemy kończyć. Ola trafiła
Cześć.
To jest do lodów? Nie, tak?
No, to jest do tego, nie? Do nabierania gałek, nie?
Aha, gałkomat.
Tylko że gałkomat, no.
Także zawijamy się, bo powoli ludzie się...
Natalka będzie robić kawę, będzie pienić mleko.
Tak. No i będzie trzeba się rozstać z wyczochranymi. Robię podsumowanko.
To jest sreberko, nie?
Jeszcze zrobię coś takiego.
Bogato dzisiaj, bogato.
O kurde.
250.
Ja to też.
250.
No nie wiem, ale było łóżko, nie?
Tutaj moje
Gdzieś tam mam.
6 zł 7 groszy.
Bielizny. Może.
607.
Ale to jest ciężkie jest, nie?
607.
Albo z zawieszki, wiesz?
Tato przebiła już.
Ola to pozamiatała jak
Może z
No,
zwykle.
zawieszki.
albo zawieszki, no.
Ola nazbierała na paliwo. No i tutaj zobaczymy. Może no, się zważy.
Trzeba to zważyć, zobaczymy, czy to jest ten, nie? Gdzieś mam jeszcze pół oczka z tego.
Ale
Normalnie.
hej, będę fajniejszy.
Jakby był goldzik, no to kurde.
Brawa dla godzików. <laughs>
<laughs> Dokładnie.
No i Nati z kieszeni wyjęła, żeby po prostu było co nagrać.
No.
Każdy ma
Właśnie.
No.
na loda, każdy ma, także wiecie.
No.
Na loda, a Ola ma maszynkę.
Na loda to ja mam.
<laughs>
Masz, Natalia? Kupimy sobie ten lody na stacji.
No.
No.
No to jest.
<laughs> Dawaj Ola! No, Ola z wąsami. Teraz idziemy pogrzebać w śmietnikach.
Nie, syrenka z brodą.
Miałeś syrenkę byłeś.
A ja.
<laughs>
Nie trafiłeś.
Jakaś Conchita.
Nie patrzyłem.
Kurde.
Żeby nie było. Bo tam był przed nami kolega, który zostawił nam w prezencie śmieciory.
Łyżkę zostawię, no. Łyżkę zostawię, przyda się.
Zostaw.
Do kopania będziemy w ogródku będę grzebać sobie łyżkę północną.
Pusto.
Tak robią porządni poszukiwacze.
Zbierają. Trzeba to zbierać.
O. Także my się żegnamy. My się żegnamy.
Pa, pa.
Było słabo. Myślę, że nad morzem będzie lepiej. Do zobaczenia nad morzem.
Pa!